W 85 lat od wybuchu II wojny światowej znów pojawiają się fundamentalne pytania, czy mogliśmy uniknąć wojny, czy we wrześniu 1939 roku mogliśmy wygrać? Refleksje na te tematy podejmuje Jan Józef Kasprzyk. Znaczna część używanych u nas imion pochodzi z Pisma Świętego. W ostatnich latach około 1/3 dzieci w Polsce otrzymało imiona biblijne. Ich znaczenie wyjaśnia Michał Wojciechowski. Szanse na wspólną batalię w sprawie szkolnych lekcji religii, odpowiedzialność za Kościół i kontrowersyjne tęczowe nabożeństwa. O te kwestie ksiądz Jarosław Grabowski pyta Mariana Niemca, biskupa diecezji katowickiej Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego w Polsce. Nauczanie religii chrześcijańskiej nie tylko uczy kodu, na którym opiera się nasza cywilizacja, ale przede wszystkim wychowuje nasze dzieci do wyższych wartości moralnych i duchowych, przekonuje Dariusz Kwiecień ze Stowarzyszenia Katechetów Świeckich. Polecam lekturę wywiadu pod tytułem Tu chodzi o duszę Polaków, a także tekstów Spór o fundamenty oraz Będziemy walczyć. W Grodnie na Białorusi powstaje pierwsza świątynia na świecie dedykowana polskiej błogosławionej Mariannie Biernackiej, która została rozstrzelana przez Niemców w 1943 roku, oddając życie za synową, która była w ciąży. O tym dużym i kosztownym wyzwaniu przeczytają Państwo w tekście Wybudujmy ten kościół. Są historie, które wstrząsają ludźmi tak bardzo, że zmieniają ich życie i budzą nadzieję, choć nie zawsze przynoszą oczekiwane zakończenie. Tak było w przypadku osiemnastolatki, wokół której zaczęły się dziać cuda po tym, jak uległa wypadkowi. Justyna Jarosińska pisze o Alicji, która wciąż inspiruje. Przez swoje działania Ministerstwo Edukacji Narodowej osłabia zdolności obronne Polski. W jaki sposób? Wyjaśnia to Paweł Sarafin. Spośród blisko 50 tysięcy żołnierzy i oficerów Wojska Polskiego niemal 20 tysięcy zginęło na ulicach stolicy, w podziemiach budynków i kanałów. Zachęcam do lektury tekstu Mateusza Wyrwicha. Autor zwraca uwagę, że przechodzimy bez emocji obok minionego życia tych, dzięki którym jesteśmy Polakami.
Uznając zasługi Czesława Miłosza w kształtowaniu polskiej literatury, języka, niezależności intelektualnej i kulturowej otwartości, Senat Rzeczypospolitej Polskiej ustanowił rok 2024 rokiem Czesława Miłosza. Sylwetkę noblisty kreśli Monika Zając. Początek roku szkolnego bywa różny. Część uczniów od razu odnajduje się w tej rzeczywistości, innym jest trudniej. Co zrobić, żeby pomóc dziecku już na starcie? Podpowiada Joanna Juzalak w artykule Pierwszy dzwonek bez stresu. W dziale Dobre Rady tym razem wyjaśniamy, jak grzecznie powiedzieć nie oraz przedstawiamy, na czym polega kinezyterapia. Przebaczenie oczyszcza, nienawiść jest zaraźliwa i zabija, mówi Robert Janoszek. Na rekolekcjach doświadczył spotkania z Jezusem, który odmienił jego życie do tego stopnia, że zdecydował się przebaczyć zabójcy swojego brata. Co można zrobić, aby nie chorować? Takie pytanie człowiek zadaje sobie zazwyczaj dopiero wtedy, kiedy zaczyna czuć się gorzej. Tymczasem warto zadać je sobie już dziś. Katarzyna Galarowicz zachęca do tego, by wprowadzić do swojego życia praktyki, które sprowadzą błogosławieństwo dla całego organizmu. Stan naszego zdrowia zależy m.in. od diety. W związku z tym, że lato powoli dobiega końca, na osłodę proponujemy desery na bazie owoców dojrzewających pod koniec najcieplejszej pory roku. Na nowy tydzień polecam Państwu nową niedzielę. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.